Chciał cię zobaczyć. Pytał, gdzie i z kim poszłaś. Co ty na to? Że nic nie wiem. Zamierzał zaczekać na ciebie. Zdenerwowałam się, więc powiedziałam, że nie wiem, kiedy wrócisz. To dobrze, bo w końcu poszedł, prawda? Zapytał jeszcze, czy zabrałaś ze sobą dziecko. I co mu powiedziałeś? Że nic nie wiem. Był zły. Nie zdziw się, jeśli zjawi się ponownie. to, Byłeś pewien, że wrócę do ciebie, choćbyś pozostał inwalidą? Jasne Nie myślę, że zrobiłam to, bo zacząłeś chodzić Chciałaś tego Jak żeby inaczej Jestem dumna, że podjąłeś leczenie dla mnie Zawsze cię kochałam, a teraz także i podziwiam To ważne Wiem Usiądź mnie. Powiem ci coś. Mów. Słyszałem wszystko, co powiedziałaś temu lekarzowi. Co teraz będzie z O'Marem i Mariciui? Jeśli on wie, gdzie ona mieszka, to będzie ją nachodził, aż powie mu prawdę. Czy wyzna, że byliśmy małżeństwem? Że dziecko, które urodziła, było moje? Nie wiem, co myśleć. Przez to wszystko zapominam o Blance. Tak nie może być. Co ja robię w tym okropnym miejscu? Dlaczego jestem zamknięta? Wypuśćcie mnie. Nie mogę być zamknięta. Muszę wyjść. Te mury mnie przytłaczają, ale wydostanę się stąd. Wtopię się w noc. Będę się śmiać, kochać i żyć. Nie jestem martwa. Siedziałem za tobą Jumbertem i Umbertem i słyszałam jak mówiłaś, że kochasz tylko mnie. Ucieszyłem się, bo zamierzałem walczyć, by mi ciebie nie zabrał. Będziemy razem już do końca życia, słyszycie? Otwórzcie te kratę. O marze, mój ukochany, ratuj mnie. Wróciłam do Meksyku dla ciebie. Kocham cię. Gdzie jesteś? Zabierz mnie stąd. Nie przestaję krzyczeć. Oszalała. Zdenerwuje inne zatrzymane. Trzeba ją uciszyć. Chodźmy. Wypuśćcie mnie. Nie mogę tu siedzieć. Milcz. Oszalałaś. Milcz, albo my Cię uciszymy. Wypuśćcie mnie. Cicho bądź. Wydrapię wam oczy. Zabiję was obie. Chciałam Cię zobaczyć. Ale dlaczego? Byłaś z nami przez jakiś czas. Wolałabym o tym zapomnieć. Doszło do nieporozumień. Może dla Pani, ale dla mnie to nie były zwykłe nieporozumienia. Ja też sporo zapamiętałam. A czy Pani pamięta, jak mnie wyrzuciliście z domu? Oskarżyliście o złodziejstwo. Wygoniliście jak psa. To była pomyłka. Wielka pomyłka i świństwo. Trzeba było wyrzucić Estefanie. Pani stanęła po jej stronie i pozwoliła, żeby mnie zaszczuli. Może wiedziała Pani, że chcą mnie wrobić? I pozwoliła, żeby mnie wyrzucili z domu jak psa. Stanęła Pani po stronie swego dziecka. Dlaczego miałaby Pani bronić Znajdy? Wolałabym Pani nigdy więcej nie oglądać. Zostawcie mnie. O, marze! Jak to możliwe, mecenasie? Kiedy panu powiedzieli, gdzie ona jest? No, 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 ja jadę tam. Co się stało? Przesłuchanie odroczono, bo Blanka miała atak i znów zdominowała ją ta druga osobowość. Niezły pasztet. To farsa. Będzie symulować, żeby wpłynąć na sąd i wcisnąć mu bajeczkę o rozdwojeniu jaźni. Wierzę, że sprawiedliwości stanie się zadość. Ale jeśli skażą Blankę, ty będziesz ją miała na sumieniu. Ona ma na sumieniu śmierć mojej córki. I ty też. Nie mam sobie nic do zarzucenia. Wyspowiadaj się ojcu Anselmowi. On także stanął po stronie zabójczyni. Dlatego chętnie udzieli ci rozgrzeszenia. Ta rozmowa nie ma sensu. Czekaj, idę do Blanki. Wszyscy stają w obronie tej morderczyni: Juan Miguel, Rossio, Balbina i nawet ten księżulo Anselmo Vidal zeznawali na korzyść oskarżonej. Ciebie też przekonali o jej niewinności. Ale to kłamstwo. Ona zabiła moją córkę. Ojciec Anselmo Vidal? Czego pan chce? Zadać pytanie, byle prędko Wspomniała pani o księdzu Widalu. Zna go pani? Bardzo mi przykro Jak to się stało? Nie wiem Chyba zasnęłam Najpierw krzyczałaś, żeby cię wypuścili, a potem kogoś wołałaś. Kogo? Nie pamiętam.